Podobno była najlepsza w klasie.
A czy jest ktoś, kto naprawdę nie lubi Asi?
Każdy.
Nikt nic nie powie. Wszyscy się boją.
Czego się boicie? Skąd ta kasa? Poznajesz? A co pan tam robił?
Zwabiłeś ją do lasu i tam zamordowałeś.
Lubi się wpieprzać w nie swoje sprawy. Za takie akcje jest u nas kara.
Wygląda jak ostatnie ostrzeżenie.
Co się dzieje, Ewa?
Obserwuję ich od lat. Robią tu, co chcą. To jest ich królestwo, folwark. Musi ich ktoś powstrzymać.
Ja nadal nie rozumiem, co pana do nas sprowadza.
Mr. Robot. Kulisy.
My name is Christian Slater, and my role is Mr.
Nazywam się Christian Slater i gram postać o pseudonimie Mr.
Robot.
Robot.
I'm getting off here.
Zaraz wysiadam.
I think you should come with me.
Chodź ze mną.
The relationship between Mr.
Wraz z Elliotem tworzy zagadkowy i niepokorny duet.
Robot and Elliot is secretive, mischievous. Mr. Robot comes into his life and lures him into his world to become part of this team of people that are really looking to change society.
Pojawia się w jego życiu i wciąga go do świata anarchistów, którzy chcą zmienić społeczeństwo. Film reżysera Dziewczyny z tatuażem.
Said there was a project.
Wspominałeś o projekcie.
What's the project?
Na czym polega?
That'll come later.
Później chciałem ci pokazać to miejsce.
I just wanted you to see the place.
I think he's just frustrated with corporate greed and what these corporations have been getting away with for so long.
Ma dość chciwych korporacji, którym wszystko wolno. Jest u kresu sił.
And he's really, I think, reached the end of his rope with that and is using Elliot and his skills to achieve the goal of equilibrium.
Elliot ma mu pomóc przywrócić równowagę.
We are on the verge of taking down this virtual reality.
Niedługo wirtualna rzeczywistość przestanie istnieć.
This is one of the things that I love, is that this is not a pilot that reveals everything in the first episode.
W pierwszym odcinku nie zdradzamy wszystkiego. Opowieść rozwija się z czasem.
This is a show that will grow and evolve and reveal things as it goes on.
Let's talk about the men in black you've been seeing.
Ci mężczyźni ubrani na czarno.
Are they still there?
Wciąż ich widujesz?
Elliot's antisocial, cerebral.
Elliot to aspołeczny intelektualista.
He's dealing with a lot of guilt and shame, certainly a lot of anger issues.
Czuje wstyd i nie panuje nad gniewem.
Mr.
Mr. Robot pomaga mu zrobić użytek z tych emocji.
Robot comes into his life to help him channel some of his issues.
Nie znoszę, gdy moja samotność wychodzi na jaw. Co robią zwykli ludzie, gdy jest im tak smutno?
Rami's performance drew me in a very magnetic sort of way, and I wanted to see where it was going to go and what was going to happen by the end.
Gra aktorska Ramiego bardzo mnie wciągnęła. Sam chciałem się przekonać, co będzie dalej. Żyjemy w fascynujących czasach. Fascynujących. Mister Robot w Canal Plus. Wyruszył, by zdobyć prestiżowy tytuł.
Trzymajcie kciuki.
W niespełna miesiąc zdobył 5 siedmiotysięczników.
Korzeniewskiej. Strasznie tu wieje.
O 12 dni pobił dotychczasowy rekord świata.
Jestem na Chan Tengri. Tutaj za mną wierzchołek.
Z dwóch szczytów zjechał na nartach jako pierwszy człowiek w historii.
Mam jeszcze kawał drogi do bazy. Muszę podejść tutaj. Podejście. Mam